Pani profesor, jaki jest związek między R Z S-em a depresją? Czy tutaj pacjenci chorujący na jedną z tych chorób na przykład częściej mają także problem drugiego rodzaju?
Zmienił się świat postrzegania tych dwóch chorób, dlatego że najnowsze badania wykazały, że depresja również ma tło zapalne. W związku z powyższym obserwuje się wzrost poziomu tak zwanych cytokin prozapalnych, czyli substancji, które de facto wywołują zapalenie w organizmie. I są to te same cytokiny, które powodują wszystkie zmiany w reumatoidalnym zapaleniu stawów, czy chociażby spondyloartropatiach osiowych. A co za tym idzie, pacjenci jak gdyby są skazani na większe prawdopodobieństwo rozwoju depresji i ta depresja występuje cztero, pięcio, nawet sześciokrotnie częściej. Mało tego, są badania wykazujące, że pacjenci z depresją mają większą możliwość, większe prawdopodobieństwo rozwoju reumatoidalnego zapalenia stawów i jeżeli nie leczymy i nie rozpoznajemy tych dwóch chorób jednoczasowo, to leczenie każde z nich osobno jest nieefektywne, mniej skuteczne, więcej problemów jest ze skutecznym leczeniem depresji, jeżeli nie leczymy równocześnie reumatoidalnego zapalenia stawów i odwrotnie reumatoidalnego zapalenia stawów, jeżeli nie rozpoznajemy i nie włączamy równoległego leczenia na depresję.
Na ile wiedza o współwystępowaniu często tych chorób jest rozpowszechniona obecnie, bo no właśnie w ochronie zdrowia mamy często taki problem, że pacjenci chodzą do różnych specjalistów, u każdego z nich są częściowo leczeni, a brak tego kompleksowego spojrzenia. Między innymi pewnie dlatego, że nie mamy jeszcze takiej w pełni wdrożonej elektronicznej dokumentacji medycznej. Co można zrobić, żeby ta wiedza była szersza i żeby skoordynować tą opiekę? Czy to pacjent powinien na to zwracać uwagę, czy na przykład są jakieś wytyczne dla lekarzy specjalistów w tym zakresie?
W przypadku współistnienia innych schorzeń z naszymi chorobami, oczywiście według rekomendacji europejskich głównym takim zawiadującym, nadzorującym chorobę jest reumatolog. Ale jeżeli, i właśnie reumatolog powinien jak gdyby prowadzić badania przesiewowe i, i wykrywać te choroby, które częściej współistnieją z naszymi schorzeniami, między innymi z depresją. Są bardzo proste testy, czy zadanie kilku pytań pacjentowi charakterystycznych dla depresji, bo bardzo często depresja nam się kojarzy ze smutkiem i płaczem, a to niekoniecznie. Pierwsze objawy to jest bardzo często zaburzenia snu. I o, o takie parę pytań zadanych pacjentowi może wskazywać na to, że może być depresja. Jeżeli jest to depresja lekka, to nawet reumatolog powinien być ten, tym lekarzem, który włącza pierwsze leki antydepresyjne. Natomiast w przypadku ciężkiej depresji oczywiście powinien być to ten pacjent skierowany do specjalisty z dziedziny psychiatrii.
To bardzo dziękuję Pani za rozmowę.